W latach 80. najwięcej fanków, <laughs> najwięcej fanek,
<laughs> Fanków?
No,
Jakieś połączenie.
dlaczego mam fanków,
funki. Panków.
<laughs> najwięcej fanek miał zespół Lady Pank i Oddział Zamknięty. To myśmy grywali z nimi wspólne trasy, to oni wozili te dziewczyny autobusem specjalnym. Cały autobus był panienek. I powiem wam, że myśmy im zazdrościli. No kurczę, ale tutaj tego, bo my tak może troszeczkę mniej było tego zainteresowania.
Ale van by się uzbierał chociaż.
Proszę?
Albo duże
Van,
Taki
auto.
jakieś duże auto.
polonez taki, no.
Nie, no może tak, tak. Ja akurat tutaj mam najmniej do powiedzenia, bo ja jestem najmniej rock'n'rollowym w ogóle heavy metalowcem chyba na świecie. Kompletnie nie byłem nigdy zainteresowany takim życiem typu papierosy, alkohol, jakaś trawka, narkotyki, panienki. Kompletnie. Ja